Hej kochani, z tej strony Emilia Szymańska i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zapraszam was na test rzęs z Rossmanna za dwa złote za parę. Rzęsy są takie tanie dlatego, że są na przecenie. Cała paczka rzęs kosztuje jedyne dziesięć złotych, jest pięć par, więc za parę wychodzi dwa złote, a wcześniej taka cała paczka kosztowała pięćdziesiąt sześć złotych, więc naprawdę różnica cenowa jest ogromna. Ja zakupiłam dwa modele, zero trzy oraz zero jeden. Tych właśnie rzęs zero jeden mam dwa opakowania, ponieważ stwierdziłam, że są naprawdę śliczne, no i jak za taką cenę opłacało się je kupić. Modeli tych rzęs jest naprawdę bardzo dużo i właśnie w pięciopakach z tyłu dołączony jest taki aplikator do scalania naszych naturalnych rzęs z tymi, a w opakowaniach mm, rzęs pojedynczych oraz dwupakach znajduje się klej do rzęs, który podobno także jest bardzo fajny. Nie miałam go, więc ja wam go nie polecę, ale słyszałam właśnie pozytywne opinie na temat tego kleju. Na to oko nałożę rzęs zero jeden, a na te zero trzy, abyście mieli porównanie i mm, spróbuję je przykleić tą pensetą, nie pensetą, takim aplikatorem, który był dołączony do zestawu yy, i użyję swojego kleju. Rzęsy zero trzy są o wiele bardziej naturalne niż te zero jeden, ponieważ właśnie jedynki są bardzo długie, ale wydają mi się te idealnymi, takimi neutralnymi, delikatnymi po prostu rzęsami na co dzień. Mam tutaj swoje lusterko z Make Up Forever. Na razie przyklejam te zero trójki. Nabieram niewielką ilość kleju na rękę, na kostki tutaj, ponieważ fajnie się z tego właśnie aplikuje klej na rzęsy. Nałożyłam troszkę za dużo i na rzęsy nie nakładam dużo kleju, ponieważ no mija się to z celem, im mniej kleju, tym jest lepiej, chociaż oczywiste jest to, że trochę go musi być, aby rzęsy się przykleiły. Powiem wam, że jakoś nie lubię aplikować rzęs pensetą, jakoś wolę palcami, wygodniej mi jest i zaczynam od przyłożenia rzęs do kącika oka, a następnie do jego tej dalszej części. Bardzo fajnie się je łatwo aplikuje. To też jest kwestia wprawy. Oczywiście, jeżeli jesteście osobami początkującymi, to nie przejmujcie się, że od razu wam nie wychodzi to przyklejanie rzęs, bo ja się też nie nauczyłam po pierwszym razie przyklejania, spokojnie. E, niestety tak łatwo nie ma, ale myślę, że nabierzecie bez problemu wprawy i te rzęsy są naprawdę bardzo wygodne jak na razie, bo często jest tak, że po pierwszym już założeniu rzęs czujecie te rzęsy, a tych absolutnie nie czuć i są bardzo wygodne. Ok, i teraz założę rzęsy zero jeden i zobaczymy, jaka jest rozbieżność pomiędzy długością oraz gęstością mm, właśnie tych rzęs. Od razu widzę, że te rzęsy zero jeden są dłuższe, ale nie są jakoś szczególnie gęste, więc myślę, że efekt i tak dalej będzie może nie naturalny, ale taki ym, nieprzesadzony, chociaż ja lubię takie, wiecie, dramatyczne rzęsy, jakkolwiek to brzmi, ale <laughs> podoba mi się to po prostu. Dobra, odczekuję znowu trzydzieści sekund. Pasek tych rzęs jest naprawdę bardzo elastyczny, więc z naklejaniem nie ma problemu. Okej, upłynęło już, to dajmy na to super.
Dobra, i teraz biorę tą pensetkę taką, nie pensetkę, taki aplikator, wiecie o co chodzi, który był dołączony do zestawu i scalam te rzęsy. Ja mam swój taki aplikator, zamówiłam go na AliExpress za chyba trzy złote. Ok, i teraz standardowo, tak jak zawsze, maluję rzęsy jeszcze tuszem do rzęs, aby jeszcze lepiej i ładniej scaliły się z naturalnymi rzęsami. Używam tuszu z firmy Cosmia, jest to wewnętrzna marka w Auchan. Widzę wyraźną różnicę pomiędzy tymi rzęsami jedynkami a trójkami. Naprawdę te jedynki jednak takie naturalne nie są, <laughs> z czego się cieszę, a te trójki są naprawdę naturalne, ale prześliczne. Zaraz y, zrobię Wam zbliżenie, żebyście mogli y, dokładnie sobie je porównać i od razu też pomaluję dolne rzęsy. Wydaje mi się, że ta firma się wycofuje z Rossmanna, dlatego że były przecenione nie tylko rzęsy, ale także na przykład produkty do brwi, takie stemple, odżywki do rzęs, więc dosyć dużo produktów i naprawdę bardzo przecenione, dlatego że z sześćdziesięciu złotych na dziesięć, no to jest niesamowicie duża obniżka. Powiem Wam, że oba modele rzęs mi się bardzo podobają, ale moje serce skradły rzęsy numer jeden. Jestem mega zadowolona, że kupiłam dwa opakowania. One są naprawdę przepiękne, mega wyciągają oko, sprawiają, że wydaje się takie większe, ale te zero trójki są także bardzo ładne, idealne na co dzień. Przepraszam, że tak tutaj cały czas lata światło, ale mam tutaj lusterko i ono jest winowajcą tego całego świetlnego zamieszania. Dajcie znać, które Wam się bardziej podobają. Tutaj gdzieś będziecie mieli zdjęcia, abyście mogli sobie tak, wiecie, na spokojnie porównać. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i okazał się dla Was przydatny. Jeżeli kupiliście któreś z tych rzęs albo macie je już od dłuższego czasu, to napiszcie, jak się sprawdzają. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!